Już nic nie zrobisz. Komputer.
To on nie wziął tej Sewilli?
Nie wiem. Komputer gra teraz.
Aha. Nożku.
Kurwa, Londyn. Mhm.
Aha.
Mhm.
No zaraz też wyjdę, żeby za mnie komputer grał, nie?
No, komputer jest kurwa dobry. No rzucaj ty.
Śmieciu.
Też komputer.
No też komputer gra.
Ja pierdolę.
Mistrzostwa.
No to obawiam się, że z komputerem przejebiemy.
No masz Las Vegas. No to ja chcę Chicago albo Nowy Jork.
No, przydałoby się.
Kurwa, Nicea.
Też git, mamy dwie wyspy.
No dam. No ale ten sobie idzie w podróż, kurwa.
Kurwa, w Nowy Jork poszedł. Komputer zasrany. Patrz, jakie to jest drogie.
No.
Ja pierdolę. Nie no, jak ten trafi Chicago. No ile razy on rzuca?
Trzeci bez dubleta mógł polecieć. Bo jakby poleciał dublet, to już dupa.
Wiedziałam, że ten...
O kurwa mać, no co jest?
Mówiłam ci. Przed chwilą to powiedziałam, że ten trafi Chicago.
Ale Aśka, my na komputer gramy, kurwa.
No wiem, ale mówiłam, że ten trafi Chicago.
Bierz Kraków.
Biorę, już jestem biedna. Andrzej.
Mam Bali. Zostaje Dubaj.
Andrzej, kurwa. Dubaj.
To trzeba albo tak, albo trafiamy Dubaj, albo trafiamy podróż i mamy wygraną.
Ta. Płać. Trafisz Dubaj, komputerze zasrany, nie? Ci pierdolne. Kurwa, płacę im.
Ja pierdolę też.
Ty też. <laughs> Pierdolę. Komputer, tylko nie Dubaj.
Hotel se stawią.
Mamy przejebane. Jak tam staniemy. Ja pierdolę.
Płać, kurwa. Śmieciu. Patrz, odkupił to jeszcze.
Zajebiście, ty masz siano.
No idiota.
No komputer. Bezludna wyspa mnie prześladuje. <laughs> Dobra.
Mistrzostwa.
Kraków chyba. Traf Dubaj.
Kraków.
Błagam, traf Dubaj. A on niech trafi Kraków. Dupa.
Hotel postawi.
No. Nie fajnie.
No na miejscu komputera nie stawiałbym tu hotelu.
No i chuj, Dubaj.
Dobra, kupujemy wszystko. Jak leci.
Tyle było. Wychodzę? Czy nie?
Wyłaź, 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 wyłaź.
Jestem biedna.
Trzeba brać teraz wszystko jak leci.
Dobra, chuj. Chociaż dom jeden kupię.
Dobra. Na spokojnie.
Wygralibyśmy to.
No.
Dupa. Gdyby nie to, że komputer, to byśmy to wygrali właśnie. Ale kicha.
Komputer wyjdzie, on jemu zostaje 90.
Podróż.
Nice.
Jestem biedna.
Kurwa, na co możecie być stać? Sevilla, Madryt, Szanghaj, Jaśka.
Znaczy, nawet na Sydney mogę iść. Bylebym zrobiła kółko.
Idziesz na pole podatek. O kurwa.
To na co mam iść?
Dobra, 130 tysięcy. Sevilla, Madryt, Szanghaj.
No to chuj, to Szanghaj. Żeby nie mieli monopolu. Albo niech se odkupią.
Najlepiej.
I mi dadzą pieniążki.
No tak.
Dubaj. Błagam, omiń Nowy Jork, bo jesteś bankrut.
Ty się nawet kurwa nad tym nie zastanawiaj.
Nie dam, nie dam, nie dam 500 tysięcy.
No.
Bez szans.
No raczej.
A komputer śmieć, kurwa, będzie siedział na tej jebanej bezludnej, nie?
Co nie? Błagam. Dziękuję. Dziękuję.
Nice. Kurwa, czemu Cypr, a nie jakiś Hamburg czy Berlin?
Nie wiem. Pa wyszedł. Trafił. Kurwa szanse. Ja Andrzej?
Bierz miasto, kurwa.
Czy ty widzisz, co on zrobi?
Nowy Jork weźmie. Te.
A widzisz, ile tam będzie? Ja pierdolę.
Te.
<clears throat> Któryś z nas stanie, jesteśmy bankrut.
I no tam nie wsiąść, kurwa, i będzie git.
No. A to może być problem.
Dobra, Londyn to pół jeszcze pół biedy, kurwa.
No, ale nadal jesteś przed Chicago i Nowym Jorkiem.
Wiem.
Ja pierdolę. Dobra, nie rozbuduję tego.
Nie stać ich.
Idź pan w chuj, ja tu siedzę. Ja pierdolę, ale ty masz farta.
Jest. Stawiam, kurwa.
Ja tu siedzę, Andrzej. Ja jestem za biedna, żeby wyjść. Kupi to? Nie kupi, bo go nie stać.
Może odkupić.
To cię pierdolisz, że go stać było.
No, odkupił. No 700 coś, 700 coś ci dał, wyłaź.
Mhm.
Mają monopol, bez sensu, żebyś siedziała.
No ale mają jeden. Andrzej.
Ja pierdolę, Lyon mi zniszczy. Kraków zniszczył, zajebiście.
Tak, dzięki. Andrzej.
No chyba może tobie, kurwa, ale...
Ja mam Las Vegas.
Nie wiem, że może Las Vegas.
I Cypr. I kurwa Szanghaj. Co ja ci kurwa z tym zrobię? Ja nie mam nic. A zaraz stanę pewnie na Nowy Jork.
No marny chuj ogółem, ale... Dobra, 200 ci zapłacił.
Co mi z tych 200, jak kurwa zaraz na Nowy Jork stracę 4 miliony.
Ale musiał sprzedać, już nie mają, kurwa, monopolu.
Płacił.
Pięknie. Nie stać go, musi sprzedać.
20 tysięcy mu zostaje.
Ja nie chcę rzucać.
Brawo. Też cię chuju.
Ja pierdolę, dziękuję.
Nice. Pięknie.
No i chuj, i tak im zapłacę. Ale tyle to tam.
Dobra, tyle to tam
Wolę to niż Nowy Jork.
masz hajs, więc...
Dobra.
Dobra, chuj.
Dobra.
Podatek, bardzo ładnie.
Git. No i chuj. Kupi.
Stać go na rozbudowę, ale na nic więcej.
Andrzej. Czwarty raz.
Sydney.
Czwarty albo piąty raz tu siedzę.
Cicho teraz, bo jak trafię, kurwa, jedno albo drugie, to pizda.
Wiem. O ja pierdolę, Andrzej.
Mistrzostwa.
<clears throat>
4,7 miliona. Hamburg, pięknie.
Ale mam przejebane.
Nice! Udało się uciec. Chociaż nie kupię, ale udało się uciec.
Byle nie 10. Nie 10.
On Berlin kupię za ostatnie resztki pieniędzy.
Nie 10. 11. Kocham cię, gro.
Patrz, podróż mam.
Kocham cię, gro.
Też masz podróż, zajebiście. Stać się na Paryż, Aśka, Paryż.
Git. Byle on tam nie poszedł.
Bierz Paryż, potem traf Grenadę, traf potem Grenadę, kurwa, i wygraliśmy to.
On może pójść w Wenecję czy coś.
Traf Grenadę i to wygramy.
Nie stać go. Jak to wygramy? Będziemy mieli dwa monopole.
Będzie raz, będzie dwa.
Gdzie masz trzeci?
Będą dwa monopole, ale easy. Chodzi o to, że wygramy ogółem.
Nie rzucaj mi.
Bał się o Londyn komputerek.
Dobra, sprzeda.
Nice.
Dubaj.
Dubaj.
Andrzej.
Idź na Dubaj.
Idę.
Idź na Dubaj. Idź na Dubaj. Wygrana. Widzowie.
On chyba tego nie przemyślał. Biedny komputerek.
Chyba nie. No jak mi przykro. S?
Ale patrz, tak ledwo wygraliśmy. Ale wygralibyśmy to. Jakbym postawiła tam tą Paryż czy coś tam.
Jak ledwo. Całym milionem. Całym milionem wygraliśmy, Aśka, co ty pierdzielisz?
No kurwa, stanąłbyś na Nowy Jork czy ja, no to <laughs> kurwa przegralibyśmy.
No dobra, no wiadomo, nie?
No.
Dobra, widzowie.